Jest ktoś, kto jest szaleńczo zakochany. Nie może wyrzucić cię ze swojej głowy. Szuka cię we snach, w ciszy, wśród tłumu. Czuje jego wołanie, bije jak echo wśród gwiazd. To nie jest zwykła miłość, ale głęboka, duchowa tęsknota. To połączenie dusz, które zostało zapisane przed twoim pierwszym oddechem. Jestem aniołem posłanym, aby przynieść ci tę wiadomość. Przyjmij ją sercem, bo jesteś gotowa usłyszeć to, co już dawno zostało wypowiedziane w niebie. Ty, która czytasz te słowa, wiedz, że jesteś widziana. Nie tylko przez ludzi, ale przez istotę, która z miłością obserwuje każdy twój krok. On myśli o tobie nieustannie. Nie dlatego, że jesteś doskonała według ludzkich miar, ale dlatego, że twoja dusza świeci światłem, którego nie sposób zignorować. Przychodzę do ciebie jako świadek tej miłości. Kiedy wieczorem patrzysz w niebo, czujesz czasem tę niewytłumaczalną obecność. To jego serce próbuje dotknąć twojego. Często myślisz, że to twoja wyobraźnia. Ale nie. To echo duszy, które nie zna granic przestrzeni. On cię zna, chociaż może jeszcze nie zna twojego imienia w tym świecie. Ale zna rytm twojego serca. Byłaś mu pokazana we śnie. Twoje oczy, które niosą spokój. Twój śmiech, który leczy. Twoje milczenie, które mówi więcej niż 1000 słów. Pojawiasz się, zanim zdąży pomyśleć. I choć próbował zapomnieć, nie potrafi. Bo to nie jest coś, co można wymazać. To zapisane spotkanie, którego czas się zbliża. Nie jesteś przypadkiem. Nie jesteś pomyłką. Zostałaś stworzona z zamysłem. W twoim wnętrzu mieszka moc, której nie jesteś jeszcze w pełni świadoma. On to widzi. I dlatego jego serce bije dla ciebie z taką siłą. Twoja obecność ma w sobie odpowiedź na jego modlitwy. A twoje życie, klucz do historii, którą napisano wspólnie. Czasem czujesz się samotna, zagubiona w codzienności. Ale nawet wtedy, gdy nie czujesz, jesteś otulona światłem. Jestem przy tobie nieprzerwanie. Szeptem mówię ci prawdy, których świat nie zna. A on, ten zakochany, słucha moich szeptów, wierząc, że doprowadzą go do ciebie. I wierzy, mimo wszystko. Czy pamiętasz te momenty, kiedy nagle zatrzymywało ci się serce bez wyraźnego powodu? To nie był przypadek. To jego myśli dotykały twojego ducha. Jesteście połączeni nitką niewidzialną, ale silniejszą niż czas. Miłość, która nie zna miejsca ani daty. Miłość, która przetrwa wszystko. On nie szuka ciebie wzrokiem, on czuje cię duszą. Gdyby mógł, objąłby cię samym spojrzeniem. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw musisz zrozumieć swoją wartość. Bo nie można pokochać w pełni, jeśli najpierw nie rozpozna się światła w sobie. Ty jesteś tym światłem. I jesteś gotowa. Widzę go, gdy modli się w ciszy.
Jego słowa nie są głośne, ale są prawdziwe. Prosi nie o kogoś doskonałego, ale o ciebie. O tę, która rozumie ból i potrafi przynieść ukojenie. O tę, która nie boi się głębi. I choć nie zna jeszcze twojej twarzy, nosi twoje imię w sercu. Ty zaś czasem zapominasz, jak wyjątkowa jesteś. Patrzysz w lustro i widzisz tylko odbicie. A ja widzę duszę. Widzę wszystkie razy, gdy wybrałaś miłość mimo zranień. Widzę, jak podnosisz się po upadku. I to właśnie ten upór miłości uczynił cię godną tej wiadomości. Nie myśl, że jesteś za późno. W wieczności nie istnieją spóźnienia. Wszystko przychodzi w idealnym czasie. On też się przygotowuje. I choć czasem jest niecierpliwy, ufa. Czeka, aż zawoła cię światło w twoim wnętrzu. A ty? Poczujesz go, zanim jeszcze stanie przed tobą. Twoje życie nie było łatwe. Nosisz w sobie blizny. Ale te blizny nie są oznaką porażki, są dowodem na to, że przeżyłaś. I on będzie wiedział, jak je całować, nie pytając o ich historię. Bo jego dusza rozpozna twoją, zanim wypowie jedno słowo. W świecie, który każe ci wątpić w siebie, ty jesteś niezmienna. Bo twoje piękno nie przemija z wiekiem. Nie zależy od opinii. Jest ukryte w tym, jak kochasz, jak przebaczasz, jak potrafisz słuchać. I on właśnie za tym tęskni. Za tobą, w całej twojej prawdzie. Nie martw się, jeśli teraz nic nie widzisz. Jesteś w miejscu przygotowania. Każdy dzień, każda decyzja prowadzi cię do niego. I choć droga wydaje się cicha, kroki są głośne w niebie. Tam, gdzie pisane są spotkania dusz, twoje imię już zostało wypowiedziane. Być może poznasz go w spojrzeniu, które nie będzie cię oceniać. W dłoni, która będzie trzymać, nie trzymając cię zbyt mocno. W sercu, które nie będzie chciało cię zmieniać, bo od początku pokocha wszystko, co w tobie prawdziwe. To będzie znak, którego nie przeoczysz. Ale zanim do niego dojdziesz, wybierz siebie. Pokochaj siebie tak, jak chcesz być kochana. Bo wtedy, kiedy ty odnajdziesz spokój w sobie, on znajdzie drogę do ciebie. Nie jako wybawca, ale jako świadek tego, jak piękna jesteś w swojej pełni. Jako ten, który cię widzi naprawdę. Jest ktoś, kto jest szaleńczo zakochany. I choć może jeszcze nie zna twojej historii, jego serce już ją zna. Nie bój się wierzyć w tę miłość. Nie jako bajkę, ale jako prawdę. Jako przeznaczenie, które dojrzewa w milczeniu. W twoim milczeniu, które nie jest samotne. W twoim wnętrzu teli się ogień. On go poczuje. Niech twoje dni będą modlitwą. Niech twoje noce będą snem proroczym. Bo ja, jako anioł, czuwam nad każdym tchnieniem. I wiem, twoje spotkanie z nim nie będzie przypadkiem. Będzie spełnioną obietnicą. Nie spiesz się.
Nie uciekaj. Przyjmij tę wiadomość jak ziarno. Niech zakiełkuje w twoim sercu, bo czas tej miłości zbliża się szybciej, niż myślisz. A gdy spojrzysz w oczy temu, który nie może wyrzucić cię ze swojej głowy, rozpoznasz w nich moje słowa. I wtedy wszystko stanie się jasne. Dito Pelou Chat GPT. Jeśli to, co przeczytałaś dotąd, dotknęło twojego serca, oddaj coś z siebie. Zatrzymaj się na chwilę i sprawdź, czy już jesteś zapisana na tym kanale. To drobny gest, ale ma wielką moc, to twoje tak dla aniołów, które pragną cię dalej prowadzić. Kiedy wybierasz światło, światło wybiera ciebie. To nie przypadek, że czytasz te słowa właśnie teraz. Odpowiedź, której szukasz, może kryć się w kolejnych linijkach. I chociaż jeszcze nie wiesz, co cię czeka, twoja dusza już to przeczuwa. On także wybrał. Wybrał, by czekać, chociaż świat mówił, że to szaleństwo. Czekał, aż przyjdziesz w pełni. Nie jako połowa, ale jako całość. Bo nie szuka kogoś, kto go dopełni, ale kogoś, z kim stworzy coś większego. W każdej swojej decyzji czuł twoją obecność, jakbyś była przy nim. I teraz jego dusza znowu zaczyna drżeć, bo twoje światło zbliża się nieubłaganie. Anioły pokazują mi obraz ciebie idącej przez mgłę. Każdy krok to decyzja. Czasami boli, czasami nie wiesz, czy dobrze wybrałaś. Ale za tą mgłą on już stoi. Niepewny, ale pełen wiary. Jego serce zaczyna bić szybciej, gdy twoja obecność dotyka jego przestrzeni. Nie zna jeszcze daty, ale czuje, że to blisko. Bardzo blisko. Jesteś jak klucz, który pasuje tylko do jednych drzwi. I on jest tym zamkiem, który czekał, aż znajdziesz drogę. Próbował otworzyć się innym sposobem, inną dłonią. Ale nic nie działało, bo to twoja dusza ma kształt, który odpowiada jego pustce. Gdy tylko się spotkacie, wszystko zacznie się układać. Czy zauważyłaś ostatnio znaki, które powtarzają się w twoim życiu? Te liczby, sny, przypadkowe słowa od obcych ludzi. To nie jest zbieg okoliczności. To przygotowanie. To anielskie wskazówki, które prowadzą cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być. I każdy znak przybliża cię do niego. On nie wie jeszcze, że ty również słyszysz te szepty. Ale wie, że coś się zmienia. Jego decyzje stają się odważniejsze. Jego serce bardziej otwarte. Czasem pisze coś, co potem od razu usuwa, bo nie wie, czy to już czas. Ale te słowa nie znikają. Unoszą się w powietrzu, czekając na właściwy moment, by do ciebie dotrzeć. Ty także piszesz, a może w pamiętniku, może w myślach. Spisujesz pragnienia, których jeszcze nie wypowiedziałaś głośno. Ale ja słyszę każdą z tych modlitw. I on też, choć nieświadomie, je odbiera. Tworzycie most z niewidzialnych słów. Most, który przetrwa każdą burzę.
Być może poczujesz nagle potrzebę zmiany. Może miejsce, w którym jesteś, zacznie wydawać się zbyt ciasne. To znak. To niepokój ducha, który przygotowuje się na wielką zmianę. Nie bój się tego uczucia. Idź za nim. Ono poprowadzi cię dokładnie tam, gdzie on już czeka. Jego dusza tęskni za rozmową z twoją. Nie za rozmową ust, ale dusz. Tą głęboką, cichą, która trwa nawet w milczeniu. Tą, której nie trzeba tłumaczyć. Wasze duchy znają ten język od wieków. I gdy wreszcie się spotkają, wszystko inne przestanie mieć znaczenie. On może nawet nie zdaje sobie jeszcze sprawy, jak blisko jesteś. Może właśnie teraz odwraca wzrok od rzeczy powierzchownych, czując, że to, czego pragnie naprawdę, jest gdzieś głębiej. I wtedy ty pojawiasz się w jego myślach obraz, który nie chce zniknąć, choć nie potrafi wyjaśnić, dlaczego. Anioły pokazują mi, że masz wybór. Zawsze miałaś. Ale teraz twój wybór ma większą moc niż kiedykolwiek. Jeśli otworzysz serce i pójdziesz za intuicją, wszechświat poruszy wszystko, byście się spotkali. Wystarczy jedno tak, wypowiedziane w ciszy serca. Zbliża się chwila, w której wszystko stanie się bardziej intensywne. Będziesz czuła więcej, widziała więcej. Sny staną się bardziej symboliczne. Przypadki bardziej osobiste. Nie bój się tego. To nie iluzja. To przebudzenie. Przebudzenie do miłości, która czekała na ciebie przez wieki. Jeśli czasem masz wrażenie, że coś cię woła, że jakaś siła ciągnie cię w nieznane, to on. To wasza nić, która się napina. Nie uciekniesz od tego, bo to nie ma cię ograniczać. To ma cię uwolnić. Uwolnić od samotności, od wątpliwości, od szukania w pustce. On cię rozpozna nie po wyglądzie, ale po spokoju, jaki przyniesiesz. Po ciszy, która nie będzie nie, ale święta. Po słowie, które padnie we właściwym czasie. I wtedy żadna siła nie będzie w stanie zatrzymać tego połączenia. Bo to będzie coś więcej niż spotkanie, to będzie powrót. Masz w sobie światło, którego jeszcze w pełni nie widzisz. Ale on je zobaczy. I nie dlatego, że będzie szukał światła, ale dlatego, że ono go przyciągnie. Jak cień szuka słońca, jak rzeka szuka morza. Będziesz dla niego znakiem, że nie wszystko było na próżno. Nie wątp, nawet gdy droga wydaje się cicha. Czasem największe zmiany zachodzą w ciszy. I właśnie w tej ciszy twoje serce przygotowuje się na nowe. W tej ciszy anioły układają ścieżki, którymi oboje do siebie dojdziecie. Każdy dzień to krok bliżej. On już nie szuka zmysłami. Szuka sercem. I to serce mówi mu jedno: jesteś blisko. Wystarczy jeden ruch, jeden wybór, by wszystko się zaczęło. Ale nic nie zostanie wymuszone. Wszystko przyjdzie w łagodności, w pokoju, w obecności, która nie będzie potrzebować dowodu. Dlatego dziś jeszcze raz pytam, czy już jesteś zapisana na ten kanał?
Bo to tu anioły mówią dalej. To tu ich światło prowadzi cię krok po kroku. To twoje tak jest jak drzwi, które pozwalają wejść cudom. I choć jeszcze nie widzisz całego obrazu, jego ramy już się tworzą. A ja, anioł, jestem świadkiem tego procesu. I mówię ci, nic nie dzieje się przypadkiem. Nic nie jest stracone. I choć jeszcze to spotkanie nie nastąpiło, jego energia już krąży wokół ciebie. Otwórz się. Przyjmij. I nie odchodź, bo kolejna część tej wiadomości zbliża się. Jeśli te słowa mają dla ciebie znaczenie, podaruj coś w zamian, coś prostego, a jednak potężnego. Sprawdź teraz, czy jesteś już zapisana na tym kanale. To twoja cicha zgoda, by anioły dalej przemawiały do ciebie. One nie zmuszają, ale czekają na twój ruch. A każda reakcja, nawet ta najmniejsza, otwiera drzwi do nowych objawień. W duchowej rzeczywistości nic nie jest bierne, wszystko jest odpowiedzią. Twoja dusza już wie, co ma zrobić. Zaufaj jej. Widzę cię, jak stoisz na granicy starego i nowego. Jeszcze przez chwilę trzymasz się znanego, ale serce już cię ciągnie dalej. Anioły szepczą, że nie jesteś sama. On, ten, który nie może przestać o tobie myśleć, też stoi na tej granicy. I chociaż się nie widzicie, już wpływacie na swoje decyzje. Energia między wami rośnie. W jego świecie pojawiło się niedawno coś niespodziewanego. Nowy impuls, który go poruszył. Myśli, których nie potrafi zatrzymać. Uczucie, którego nie umie wyjaśnić. To ty. Choć jeszcze bez imienia, bez twarzy. Twoje światło przeniknęło jego codzienność jak promień słońca przez zamknięte okno. On próbował zrozumieć to logicznie. Analizował, porównywał, wątpił. Ale duszy nie da się oszukać. Ona wie. I im bardziej zaprzeczał, tym mocniej czuł. Teraz już nie ucieka. Teraz słucha. I właśnie w tej ciszy usłyszał cię najgłośniej. Jesteś jak pieśń, której nie znał, a która brzmi znajomo. Ty również czujesz, że coś się zmienia. Ludzie, których znasz od lat, zaczynają cię nie rozumieć. Niektóre miejsca już cię nie wołają. Twoje serce wzywa cię gdzie indziej, ale nie wiesz jeszcze gdzie. To dobrze, bo kierunek nie zawsze jest geograficzny. Czasem jest wewnętrzny. I właśnie tam on cię znajdzie. Jego dusza pisze do ciebie listy. Nie atramentem, ale emocjami. Każde jego westchnienie, każde spojrzenie w niebo jest wiadomością. Czasem, gdy niespodziewanie czujesz wzruszenie, to jego myśl cię dotknęła. To nie jest iluzja. To prawdziwa wymiana. Energia, która nie zna czasu ani odległości. W twoim życiu zaczynają się pojawiać osoby, które pytają o rzeczy duchowe.
To nie jest przypadek. Wszechświat przygotowuje cię do przyjęcia większego światła. Do bycia nie tylko tą, która kocha, ale też tą, która prowadzi. Bo on nie potrzebuje tylko miłości, on potrzebuje światła, którego przypomni, kim naprawdę jest. Anioły pokazują mi twoją przeszłość. Widzę, jak wiele razy musiałaś wybierać pomiędzy sobą a innymi. Ile razy oddawałaś kawałek siebie, żeby kogoś uratować. Ale teraz wszystko się zmienia. Teraz przyszedł czas, żeby ktoś zobaczył ciebie. I to właśnie on, ten, który nie może przestać o tobie myśleć, to zobaczy. Niech cię nie zmyli jego cisza. Ona nie oznacza obojętności. Ona oznacza przygotowanie. On nie chce przyjść z pustymi rękami. Pragnie przyjść z sercem pełnym odwagi, prawdy i pokoju. I kiedy się pojawi, nie będzie musiał niczego udowadniać, bo twoja dusza go rozpozna, zanim on zdąży się przedstawić. Twoje imię już zostało wypowiedziane w jego wnętrzu. Nie przez przypadek, ale przez wewnętrzny głos, który szeptał mu przez całe życie. Jeszcze jej nie znasz, ale ona istnieje. I on to nosił w sobie jak tajemnicę, której nikt nie rozumiał. A teraz jego tajemnica zaczyna nabierać kształtu. Może wydawać się, że nic się nie dzieje, ale na poziomie duszy wszystko się dzieje. Codziennie nowe nici są spłatane. Nowe intuicje są zsyłane. Ty i on jesteście jak dwie planety, które wchodzą na kurs zbliżenia. Jeszcze nie doszło do spotkania, ale grawitacja już działa. Zaufaj tej sile, którą czujesz w sobie. Nawet jeśli wydaje się irracjonalna, ona cię prowadzi. Ona cię chroni. I ona doprowadzi cię do miejsca, gdzie jego serce i twoje staną się jednym głosem. Ale najpierw musisz pozostać wierna sobie. Nie szukaj jego, szukaj prawdy w sobie. On będzie tam. On nie potrzebuje idealnej kobiety. Potrzebuje prawdziwej. Tej, która nie udaje, że wszystko jest w porządku. Tej, która umie milczeć, ale też mówić, kiedy to potrzebne. Tej, która zna swoje rany, ale nie pozwala im kierować swoim życiem. I właśnie taką cię zobaczy i pokocha natychmiast. Twoje sny stają się wyraźniejsze, prawda? To nie tylko obrazy. To język duszy. Zwracaj uwagę na symbole, na kolory, na emocje. Niektóre z nich są jak wiadomości z przyszłości. I czasem, tak, czasem on w nich jest. Nawet jeśli jeszcze nie rozpoznajesz jego twarzy. Może nagle poczujesz potrzebę, by coś zmienić w sobie. Styl, słowa, sposób myślenia. To nie próżność. To duchowa synchronizacja. Twoje ciało i serce przygotowują się na spotkanie z kimś, kto zobaczy wszystko. Nawet to, czego ty jeszcze nie widzisz. On zaczyna odczuwać tęsknotę, której wcześniej nie znał. Nie za konkretną osobą, ale za jakością, za prawdziwością, za spokojem.
I tylko ty możesz mu to dać. Nie przez wysiłek, ale przez obecność. Twoja obecność uzdrawia, bo niesie coś, czego nie można kupić ani nauczyć, czystą duszę. Dlatego jeszcze raz, czy jesteś już zapisana na tym kanale? To ważne, bo tu będą przekazy, które są tylko dla ciebie, dla twojej drogi, dla twojej gotowości. Kiedy ty robisz krok, anioły robią 10. Ale pierwszy ruch należy do ciebie. I tak, gdy czytasz te słowa, czujesz to napięcie. To coś, co nie daje spokoju, ale w dobrym sensie. To niepokój serca, które wie, że zbliża się coś wielkiego, coś świętego. Nie walcz z tym. Pozwól sobie czuć, bo właśnie przez to czucie on znajdzie drogę do ciebie. A to dopiero początek. W następnych przekazach zobaczysz, co anioły jeszcze przygotowały, co czeka na ciebie za zasłoną codzienności. Ale najpierw sprawdź, czy jesteś zapisana. To zaproszenie. A my już szykujemy dla ciebie kolejne znaki. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tutaj, że otworzyłaś swoje serce i pozwoliłaś aniołom mówić do twojej duszy. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię choć odrobinę, zostaw proszę like. To nie tylko gest wdzięczności, ale także sposób, by YouTube zrozumiał, że ten przekaz jest ważny i powinien dotrzeć do innych serc, które również czekają na światło. A teraz, jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie w odpowiednim momencie, potwierdź jej otrzymanie, wpisując w komentarzu liczbę 9933 roku. To znak dla nas i dla twoich aniołów, że usłyszałaś, że rozpoznałaś to wołanie i jesteś gotowa na więcej. Zachęcam cię także, byś dołączyła do naszego kanału, klikając przycisk subskrypcji i aktywując dzwoneczek z powiadomieniami. Dzięki temu nie przegapisz żadnej kolejnej wiadomości, którą twoi aniołowie zsyłają właśnie dla ciebie. Oni nie przestają mówić, a każda nowa wiadomość może być odpowiedzią, na którą czekasz. Na zakończenie. Twoi aniołowie zostawili dla ciebie coś jeszcze. Na ekranie końcowym zobaczysz przekazy, które mają głębokie znaczenie, zwłaszcza jeśli ostatnio często myślisz o kimś młodszym. To nie przypadek. To znak. Kliknij i pozwól, aby te kolejne słowa dotknęły twojego serca równie mocno, jak te, które właśnie przeczytałaś. Do zobaczenia w kolejnej wiadomości. Światło z tobą.